Witam serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, niedziela, trzeci czy drugi? 2 lipiec. I co my dzisiaj tutaj zbieramy? Jest ładna, słoneczna pogoda, jak na dzień dzisiejszy. I co należy zbierać, żeby po prostu zadbać o wiele schorzeń, żeby ich tak, że tak powiem, wyeliminować. A nic innego większość z Państwa zna jak skrzyp polny. On teraz po prostu w lipcu ma najwięcej tak tego, czego nam potrzeba chronicznie, czyli pierwiastka życia, czyli krzemu. Ale powiemy dzisiaj Państwu w dzisiejszym odcinku, bo może nie każdy z Państwa wie, jak pozyskać ten krzem, żeby on po prostu ratował nam życie i zdrowie, że tak powiem, bo większość z Was po prostu kupuje sobie ten skrzyp polny, oczywiście parzy go pod przykryciem i wypija. Nie jest to zła metoda, aczkolwiek żeby pozyskać tą krzemionkę, która się tu znajduje w tym naszym skrzypie polnym, należy ten skrzyp po prostu zebrać. Ja Państwu powiem dzisiaj kilka sposobów, jak go zrobić. Trzeba go zebrać, wysuszyć oczywiście w przewiewnym miejscu, w cieniu i co z nim robimy? Oczywiście musimy go gotować. Żeby wyciągnąć tą krzemionkę, skrzyp polny, musimy gotować ten susz, łyżka na szklankę wody, czyli sobie robimy czy pół litra, czy litrę, czyli stosunkowo zwiększamy tą dawkę. Jak to? Minimum pół godziny. Dobrze, powiecie Państwo, że o matko, ile mi pójdzie tej energii, czyli gazu, a jest droga dzięki tym wspaniałym naszym rządom, ale nie wchodźmy w politykę. Szanowni Państwo, gotujecie różne zupy. Dzisiaj jest niedziela, rosół. Rosół się fajnie gotuje, 3-4 godziny pyrka. Taką łyżkę przeliczyć, ile jest osób, ile będzie jadło ten rosół te osób i po prostu wrzucamy to i gotujemy. Nie zmieni smaku rosołu, a wyciągnie nam to, co jest nam najbardziej potrzebne, czyli tą krzemionkę. A do czego ona jest nam potrzebna? Szanowni Państwo, wszyscy cierpicie w dzisiejszych czasach, większość, 90% ludzi cierpi, jakieś pajączki, nadciśnienie, czy na przykład brak kolagenu, czyli bóle stawowe. Cierpicie na to, nie możecie chodzić i tak dalej, i tak dalej. To jest prekursor do przyswajania się oczywiście kolagenu. Ta krzemionka zawarta w tym skrzypie polnym. Dlatego należy go gotować. On jeszcze, wiadomo, on wypłukuje, chroni nerki i tak dalej. Przy lekkich kamicach nerkowych można go stosować oczywiście, ale żeby uzyskać ten pierwiastek życia, czyli ten krzem, należy go gotować minimum pół godziny. Pod przykryciem na wolnym ogniu, jeżeli robicie sam to, ale jak gotujecie zupy, dorzućcie. Nie zmieni smaku zupy, a ta krzemionka wyjdzie i ten kolagen naturalnie z pożywienia, które spożywacie, będzie się fantastycznie, oczywiście z witaminą C. Warto pamiętać, żeby stosować tą witaminę C jak najbardziej naturalną, czyli tu polecam rokitnik, soki takie, które po prostu z owoców witaminę C.
Co jeszcze, szanowni państwo, możemy z tego zrobić? Oczywiście możemy zrobić z tego intrakt. Intrakt to nie jest nalewka, pamiętajcie, intrakt robimy zawsze z surowego po prostu ziela, czy to jest akurat skrzyp, czy inne ziele, ale intrakt co robimy? Surowe, kroimy, wrzucamy to do słoika. Powiem Państwu, jak zrobić teraz taki intrakt z tego skrzypu polnego, żeby też bardzo fajnie wyekstrahować tą naszą krzemionkę. Czyli zasypujemy takie 3/4 słoika, nie ubijamy tego, potniemy to na kawałeczki, zalewamy gorącym alkoholem 70% w temperaturze około 70-80 stopni, odstawiamy to. Bardzo długo może stać, najlepiej 2-3 miesiące mamy gotowy intrakt. Bierzemy wtedy łyżeczkę, maksymalnie łyżeczkę płaską na kieliszek wody, dodajemy, wypijamy. Te wszystkie dolegliwości od strony układu krwionośnego nam odejdą, czyli żylaki i tak dalej. Będzie się wchłaniał kolagen, czyli ścianki żył i tak dalej. Będą elastyczne, z automatu znikną i hemoroidy i tak dalej, i tak dalej. Ale szanowni Państwo, do czego jeszcze możemy to zastosować? Kupujecie różne, przypalają Wam się garki. Te garki są, jakie są jakości w dzisiejszych czasach. Po prostu moja babcia co robiła? Brała ciepła woda do garka, tego skrzypu wrzucić do gara i szorujemy. Jest to naturalny pomysł. Nic tak Wam nie wyczyści, uwierzcie mi na słowo. Nie wierzcie mi na słowo, spróbujcie sami po prostu. Nic Wam tak nie wyczyści przypalenizny i tak dalej, zanieczyszczeń, które są w garku, jak ten właśnie nasz skrzyp polny. Oczywiście zbierajcie go w stanowiskach, gdzie jest czysto i tak dalej. My akurat siedzimy w towarzystwie tataraku, bo teraz akurat będziemy robić intrakt z tataraku, z kłącza oczywiście. I po prostu stosujcie go, a wszystkie te dolegliwości i nie tylko, bo nie wymieniłem wszystkich, odejdą Wam po prostu na stałe. Możecie przemywać, jak ktoś ma skórę naczynkową, tak samo z tym wywarem przemyć, czy gdzieś są pajączki, żylaki na nogach, czy cokolwiek, tak samo można przemywać, ale stosujcie go wewnętrznie, gdyż to, co jest w tym momencie, większość ludzi już nie stać na tak zwane leki, a już nie mówię po prostu jakiej one są jakości, a macie to wszystko w przyrodzie. Ale muszę powiedzieć jeszcze najważniejszą rzecz. Metale ciężkie. Metale ciężkie tym właśnie po takim dłuższym gotowaniu, czy intraktem, czy tym gotowaniu dłuższym, fenomenalnie wymiata aluminium. A tego jest dzisiaj multum. Jest to sypane z góry i nie jest to teoria spiskowa, bo nie ma teorii spiskowych, są spiski. Także to fenomenalnie wymiecie Wam metale ciężkie, szanowni Państwo. Także winniście to stosować. O czymś jeszcze, jak zapomniałem, to sobie po prostu doczytajcie, ale teraz jest najlepsza pora, także zabierać się, jest niedziela, ładna pogoda, na łąki gdzieś takie opustoszałe, tylko musicie uważać, aby jeżeli byście poszli do lasu i zauważylibyście taki bujny nawet do metra i powiedzielibyście o piękny, nie, to jest skrzyp błotny, w lasach, na podmokłych terenach bagnistych to jest skrzyp błotny, bardzo szkodliwy. Musicie to zbierać na takich w miarę suchych łąkach, on rośnie, tylko z dala od upraw schemizowanych.
Bo tam go po prostu po Roundupach wyrzuca, gdyż natura się próbuje bronić i go próbuje tam przesiedlić, ale to jest po prostu pierwiastek życia, który to zawiera, to jest krzem. Ale tak należy go ekstrahować, jak Wam powiedziałem. Także jeżeli byście nie mogli tego znaleźć, to oczywiście my już mamy zebrany, wysuszony, to zapraszamy do sklepu na www.potęgasłowian.pl. Także dziękuję serdecznie i zapraszam do następnego odcinka.